Tego psiaka szuka, albo przynajmniej zna, chyba cały polski internet, a nagroda za jego zwrot jest ogromna. Henio, bo tak nazywa się ten charcik włoski, zaginął początkiem czerwca w warszawskich Włochach. Hm. Ironiczna zbieżność nazw. Jak możemy przeczytać na stronie charciki włoskie kropka p l, sytuacja zaczęła się mniej więcej tak, że do Henia podbiegł młody pies, Henio spanikował, odpalił mu się instynkt przetrwania i uciekł. Na nagraniu z monitoringu widać, jak pies znika na ulicy Chrobrego i od tamtej pory ślad się po nim urywa. Sprawa szybko nabrała rozgłosu i zgromadziła społeczność, która za cel obrała sobie znalezienie psiaka. W akcję zaangażowało się nawet sporo osób powszechnie uważanych za znane, jak Dziarma, Edyta Górniak czy Anna Mucha. Mimo ogromnych zasięgów, zarówno offline'owych, jak i online'owych, do dzisiaj psiaka nie udało się odnaleźć, a minęło już jakieś cztery miesiące. Pozytyw tej sytuacji jest taki, że dzięki temu szumowi udało się odnaleźć kilka innych psów. Nagroda z początkowych sześciu tysięcy urosła dzięki zrzutkom do okrągłych dwudziestu i nadal jest aktualna, więc osoba, która znajdzie takiego psiaka lub go zwróci, przytuli sobie całkiem niezłą sumkę. Jeżeli mieszkasz w Warszawie albo masz znajomych w Warszawie, zachęcam cię do repostowania tej rolki, bo kto wie, może ta nagroda trafi do ciebie. Zachęcam też do ograniczenia ilości takich zaginięć, a pomóc w tym może taki moduł, który działa jak zewnętrzny mikrochip, ale odczytujesz go każdym telefonem. Rozładowała mi się bateria. Wracając, nie trzeba go ładować, płacić subskrypcji i wszystkie informacje, na przykład o gigantycznej nagrodzie, możesz sobie edytować online z dowolnego miejsca na świecie i dostajesz powiadomienie o tym, że ktoś psiaka znalazł. Nazywa się to PSIDOWOD i polecam każdemu, kto ma psiaka. Link w opisie.